Partnerem podcastu jest Dell Technologies, dostawca rozwiązań I T dla biznesu. Zapraszamy na stronę dell kropka com. Z mobilnego studia Voice House na Dell Technologies Forum Jarosław Kuźniar. W najnowszym specjalnym wydaniu podcastu Technologicznie trzydzieści lat w branży I T. Największe zmiany, najciekawsze pivoty, najmilsze zaskoczenia. Historia firmy i ludzi. Jak bardzo potrzeby inwestorów i pracowników zmieniły się przez te lata. Jak ważne jest budowanie fabryk bliżej Europy niż Azji. Jak mobilna musi być współczesna fabryka I T, żeby sprzęt, który robi, reagował choćby na zmiany cen energii. Gościem podcastu Technologicznie jest Dariusz Piotrowski, dyrektor zarządzający Dell Technologies Polska. Jak popatrzymy sobie dzisiaj na forum, na te tłumy, które tutaj przychodzą, rozmawiają, pewnie robią biznes także. W jakiej sytuacji dzisiaj jest branża I T w Polsce?
No może zacznijmy nawet szerzej, nie tylko branża I T w Polsce, bo branża w I T w Polsce jest zależna od tego, w jakiej kondycji jesteśmy w ogóle na świecie, jeśli chodzi o I T. Myślę, że jesteśmy w takim dosyć ciekawym punkcie, tak? Ilość tych czarnych łabędzi czy niepewności, w których żyjemy, jest tak duża, że jednoznaczna odpowiedź będzie trudna. Natomiast chciałem powiedzieć wszystkim, którzy wieszczą jakiś gigantyczny kryzys i kasandryczne myśli mają. Ja jestem w branży około trzydziestu, ponad trzydzieści lat i branża ma swoje cykle, dość naturalne również. Oczywiście wymuszane przez koniunkturę, wymuszane przez ekonomię, więc ja bym powiedział w ten sposób. Wszystkie dobre doniesienia lub złe doniesienia prasowe to nie jest cała rzeczywistość branży. My dziś wróciliśmy do ścieżki wzrostu sprzed kowida. W trakcie kowida branża I T dostała niesamowitego wsparcia, bo te potrzeby były wielokrotnie większe. Dziś, gdy porównujemy rok do roku, czyli do poprzedniego roku, który był mocny, jest troszkę mniej, jest spowolnienie, to widzimy. Choćby u nas w konsumenckim sprzedaży, choćby w tej sprzedaży końcówek, czyli komputerów osobistych, ale przeszliśmy teraz do trybu, że bez danych się nie da żyć, bez splątanych światów, o których też mówimy tutaj bardzo mocno w naszym projekcie, czyli tego, że przenika się nasza rozrywka, praca, życie, nasze choćby wizyty u lekarza, spotkania z przyjaciółmi.
To prawda.
To wszystko powoduje, że te dane się gromadzą, musimy je przetwarzać, składować, zabezpieczać i to branżę napędza.
Też to, o czym rozmawialiśmy w tej miniserii tutaj na Dell Technologies Forum, moment, w którym komputer już nie ma charakteru albo tylko prywatnego, albo tylko służbowego. Mam komputer i z nim żyję. Raz jestem z tym samym sprzętem w pracy, a raz jestem z tym samym sprzętem, bo oglądam sobie prywatnie film.
To się dzieje, to się działo wcześniej, tylko myśmy nie zwracali na to uwagi. A teraz w eksponencjalny sposób, w bardzo krótkim okresie czasu dotarło to do nas. I jeszcze wkroczyły inne obszary, bo my mówimy o komputerze, ale też mamy urządzenia mobilne. Mamy coraz więcej aplikacji, super aplikacji, jak je nazywamy, które łączą wiele funkcji ze sobą. Można przytoczyć nawet nasze aplikacje, nasze jako obywatela.
W mObywatelu wokół wszystkiego nagle pojawiły się rzeczy, które kiedyś nam się wydawały dziwne. Dziś jedziesz samochodem, nie potrzebujesz nic oprócz telefonu. W zasadzie nie potrzebujesz nawet. Ale masz swój dowód osobisty, dowód rejestracyjny, prawo jazdy, wszystkie dane masz już w tej formule. I to jest pewien znak czasu, tak? Więc to splątanie tych światów, przenikanie się będzie naszą rzeczywistością już na zawsze.
Choć też jeden z tematów, który jest bardzo ważny w tym kontekście tego przenikania się światów, tego wykorzystywania sprzętu do różnych celów, bezpieczeństwo tych danych. I to jest też, myślę, jeden z takich tematów, który pewnie w najbliższym czasie będzie jeszcze bardziej ważny, jeśli nie najważniejszy.
Ja bym rozszerzył nawet to. To nie chodzi o samo bezpieczeństwo danych, które jest ultra ważne. Chodzi o ogólnie odporność naszą na ataki wszelkiego rodzaju. Bo to są ataki, które zaczynają się od ataków psychologicznych, które oszukują cię <laughs> i podkładają się pod kogoś innego i w tym momencie wyłudzają czy twoją tożsamość, czy dostęp do innych danych.
Mhm. No tak.
Czy to są ataki, które niszczą funkcjonowanie firmy, czy poprzez zaszyfrowanie, czy poprzez denial, ataki, które powodują, że no nie możemy funkcjonować. Czy to są ataki na supply chain, co my bardzo mocno podkreślamy, że dzisiaj się zmieniło w bezpieczeństwie jedno. Słyszałeś pojęcia typu płaszczyzna, wektor ataku, tak?
Mhm.
Przez lata operujemy tym w technologiach. Ja stawiam tezę, że z płaszczyzny, czyli dwuwymiarowego takiego systemu firewall, zabezpieczenia, przeszliśmy do przestrzeni ataku. Jest kolejny wymiar. Kolejnym wymiarem jest twój ekosystem. To jesteś ty jako przedsiębiorstwo, twoi poddostawcy, twoi klienci. Każdy element, jeśli jest zhakowany, może zagrażać tobie, czyli stworzyła nam się pewna wielowymiarowość. Także to jest, myślę, tą osią, z którą rozmawiamy z klientami, partnerami i pokazujemy też, jak się zabezpieczać. Pokazujemy, jak się dzielić najlepszymi praktykami, bo nie ma bezpieczeństwa, które jedna osoba, jedna firma wymyśli, stworzy, jesteś sto procent zabezpieczony. To jest utopia.
Ci ludzie, których zresztą nasi słuchacze mają szansę teraz usłyszeć, którzy chodzą też i podglądają, jak wygląda to nasze studio na forum, czego oni szukają dzisiaj, albo o co pytają, albo czego im trzeba, bo być może klienci powiedzieli im, słuchajcie, to jest fajne, ale ja bym skręcił lekko w lewo, lekko w prawo, albo brakuje mi tej konkretnej rzeczy.
My dziś na forum postawiliśmy tezę na sesji otwierającej, mianowicie taką, że mamy absolutnie dużo więcej opcji. Świat I T, firm technologicznych, rozwiązań software'owych podaje nam tysiące, miliony odpowiedzi różnych. Ale paradoksalnie mamy dużo mniej dobrych wyborów. Czyli mamy więcej opcji, ale tych dobrych wyborów jest mniej.
A dobry wybór to co to znaczy?
Dobry wybór to znaczy świadomy wybór. Dobry wybór to oznacza wybór technologii, która odpowiada na prawdziwe twoje potrzeby, a nie jest marketingowo dobrze opakowana. Dobry wybór oznacza, że pytasz swojego dostawcę o jego łańcuch dostaw, czy jest bezpieczny, jakie wartości on. Dobry wybór to jest dostawca, który rozmawia z tobą o E S G, który też wierzy w te wartości, który wie, że minimalizowanie gazów cieplarnianych, że dbanie o diversity to są ważne rzeczy dla planety, dla świata, dla nas ludzi. I to są te wszystkie aspekty, które zebrane razem dają ci. Plus technologicznie oczywiście wchodzisz w ścieżkę, która odpowiada na twoją potrzebę, a nie kupujesz dziesiąte rozwiązanie do jednego problemu i te dziewięć jeszcze nie odpowiedziało.
Choć myślę, Darek, i tu się odwołam do twojego doświadczenia, tak jak mówisz, trzydziestoletniego w tej branży. Dzisiaj myślę też ta perspektywa czasu, kiedy potrzebujemy zmiany albo potrzebujemy elastyczności, jest inna niż kiedyś. Planowanie sobie na dziesięć lat do przodu, na piętnaście lat do przodu, nie przesadzam, już nie idę dalej. Dzisiaj tak naprawdę kwartał do kwartału w biznesie, ale w życiu prywatnym też może być zupełnie inny.
Tak, dzisiaj horyzont decyzji się skrócił. Nawet wyborów strategicznych się skrócił. Chociaż uważam, że pewne podstawy zarządzania firmą i dokonywania wyborów powinny być stabilne, bo inaczej nie będziemy mówić o strategii, tylko o czystej taktyce.
Mhm.
Więc tutaj musimy być ostrożni. Natomiast horyzont decyzji się skrócił i ja też dzisiaj powiedziałem o tym i powtórzę też do Państwa, że eksperymentujcie, ale miejcie krótki horyzont eksperymentu. Idźcie w pięć różnych ścieżek, ale zamykajcie je, jak od razu widzicie pierwsze cienie, rysy na tych eksperymentach.
Mhm.
Czasem nawet lepiej jest zamknąć dobry eksperyment wcześniej i to jest potencjalna strata, widać to za kwartał czy dwa, niż kontynuować pięć eksperymentów za długo, bo to jest i koszt, nie macie tyle zasobów i pójdziecie w różne złe ścieżki, tak? Więc to drobne eksperymentowanie, horyzont się skrócił i o tych wyborach dzisiaj mówimy. I my jako Dell Technologies chcemy być doradcą w tych wyborach, tak? Stąd te cztery ścieżki, które zdefiniowaliśmy, ważne dla nas, to jest zredefiniowanie architektury, my to nazywamy stack redefinition, to jest data induced everything, czyli od danych się wszystko zaczyna i na danych kończy, tak to jest.
To prawda. Chyba najlepsza waluta dzisiaj.
Dokładnie. Mamy cyber resilience, czyli nie tak po prostu cyber security, tylko odporność na te wszystkie ataki i zagrożenia.
Mhm.
I ostatni element entangled worlds, czyli splątane światy, czyli to, o czym już mówiliśmy, splątanie naszej rzeczywistości biznesowej i prywatnej.
W którym jest najwięcej wyzwań, albo które są najlepiej zdefiniowane i do których jesteście najlepiej przygotowani?
Na pewno od razu odpowiem, że cyber resilience, czyli nasza oferta, holistyczne podejście do bezpieczeństwa jest naszym wyznacznikiem, tak? Od komputera osobistego, a w zasadzie od jego BIOSu, poprzez computing power serwery, data center, czyli storage, networking, backup, aż po tak zwaną złotą kopię w cyfrowym bunkrze, o którym my mówimy, gdzie możemy się odtworzyć w razie jak stanie się ten kryzys, stanie się to coś złego, czego się obawialiśmy.
Mhm.
Więc to holistyczne podejście, używanie machine learningu, to są te wyróżniki. Ale myślę, że musimy powiedzieć, że najmniej odpowiedzi jest w splątanym świecie, bo tam jest człowiek, więc tam każdy musi...
Mhm. Największe zagrożenie. <laughs> No versus technologia, która czasami potrafi w powtarzalny sposób być bardziej bezpieczna.
Zagrożenie gdzieś dla naszych wewnętrznych bytów, emocji i wszystkiego innego, to z tym się zgodzę. Natomiast równie dobrze odpowiadamy na pytania o obszar architektury, tak? I o data. Na tym się znamy. Powtarzam za Michaelem Dellem od lat, Dell Technologies odpowiada za pięćdziesiąt procent danych krytycznych na całym świecie, na naszym globie. Więc my mamy obowiązek dbać o nie dla państwa i to robimy.
I teraz, kiedy myślimy sobie o tym komputerze, który stał się i centrum pracy, i centrum rozrywki, łatwiej czy trudniej dzisiaj dbać o te dane? Skoro wiesz, pokus do tego, żeby wykorzystać komputer z mega ważnymi danymi biznesowymi w prywatnym celu
Łatwiej czy trudniej w stosunku do?
świata, który minął, czyli podziału takiego, że w robocie mam coś, co stoi i tam jest bezpieczne, do świata, do którego wszedłem teraz, czyli zabieram komputer, mogę pracować skądkolwiek chcę, wpinam się do jakiejkolwiek sieci, wciąż muszę się czuć bezpieczny, moje dane też.
No to mocno się cofnąłeś, bo mówisz o czasach pewnie sprzed piętnastu lat albo lepiej, tak?
Mm.
Przez ostatnie lata my przesiąkaliśmy, to przenikanie się zaczynało. COVID, tak jak powiedziałem, wzmocnił to.
No tak.
Myślę, że trudniej. Myślę, że to splątanie powoduje, że jest trudniej, dlatego że dla administratorów I T, których komputery są, jest to trudniejsze. Po drugie mamy trend bring your own device, czyli w zasadzie możesz przynieść dowolne urządzenie i też na nim zacząć pracować. My tworzymy rozwiązania V D I-owe, tworzymy pewne jak gdyby wewnętrzne kontenery na tym urządzeniu, autoryzujemy, mamy V P N-y, natomiast co do zasady jest trudniej, tak? Nie niemożliwe, ale myślę, że jednak jest trudniej zadbać o całkowite bezpieczeństwo. Z drugiej strony oczywiście firmy powinny lepiej klasyfikować, które dane są. Ja dziś wysyłając mail do ciebie mam cztery opcje, muszę oznaczyć, czy to jest strictly confidential wewnętrzny, czy tylko wewnętrzny, czy to jest taki public, ale jeszcze z restrykcjami, czy jest fully public.
Mhm.
Także gdzieś ta bitwa trwa, tak, o to zabezpieczanie.
Jak popatrzymy na całą trzydziestoletnią historię, który z tych momentów dla ciebie osobiście jest takim, który jest, gdyby zapytać, powiesz, to jest fundament?
Ja nie jestem w Dellu od trzydziestu lat, więc o całą historię nie.
Jasne.
Natomiast na pewno fundamentem był rok dziewięćdziesiąty drugi, czyli decyzja Michaela Della, bo tu w zasadzie non-stop są decyzje Michaela Della w naszej historii. Jest cały czas, by the way, to jest chyba jeden z ostatnich naprawdę <laughs> właścicieli, założycieli, który nadal super aktywnie stoi na czele firmy w I T, tak?
Mhm.
dziewięćdziesiąty drugi rok, Michael Dell zakłada przedstawicielstwo, świętujemy dzisiaj trzydziestolecie biura handlowego sprzedaży w Polsce. Ciekawa anegdota. W tych pierwszych latach to było kilkanaście tysięcy komputerów sprzedawanych dla regionu tutaj Central Eastern Europe przez rok.
Mhm.
Dziś, tak, dla, dla kilku krajów, tak, kilkunastu.
Kilkanaście tysięcy przez rok. Mhm. Dla regionu, tak. Dziś?
Dziś my mamy pojedynczy tydzień w Polsce, że sprzedajemy kilkanaście tysięcy komputerów.
Dla regionu też.
Nie, tylko w Polsce. Czyli jak gdyby to pokazuje skalę, tak? Drugim kamieniem milowym na pewno była decyzja i otworzenie fabryki. piętnaście lat temu została otworzona fabryka w Łodzi, która od piętnastu lat wyprodukowała pięćdziesiąt trzy miliony urządzeń, które są rozsyłane dla całego regionu E M E A, dla Europy i nawet szerzej. Co więcej, ta fabryka potrafi w trudnych czasach przejąć produkcję dla innych regionów świata. Mieliśmy takie zdarzenia, katastrofy naturalne plus COVID, to było Nashville w Stanach i w Malezji.
I fabryka w ciągu pojedynczych godzin, pojedynczych dni przejęła produkcję, wysyłając ją do tamtych regionów. Jest to naprawdę coś, z czego jesteśmy dumni. Zeszły rok rekord produkcji, prawie sześć milionów urządzeń, tak? I komputery, i serwery, i storage są tu produkowane.
Słuchając tego, przestaję się uśmiechać do miłych od twoich pracowników, jakby nie było ludzi, którzy przyszli tutaj. Panie Jarku, zrobimy sobie zdjęcie, pewnie jasne. A co robicie? Składamy komputery. Myślisz, jak ludzie wciąż składają komputery? No ale tak to rzeczywiście jest. Jak popatrzymy dzisiaj sobie też, i tu wrócę do tego podziału Polska, region środkowo-wschodniej Europy. Ile my ważymy w tym koszyku?
Polska w regionie Central Eastern Europe dla Dell Technologies mm.
Hmm.
jest największa i to przez istotny faktor, tak, w stosunku do wszystkich krajów. To zależy, jak firmy definiują Central Eastern Europe. W przypadku naszej definicji my stanowimy trzydzieści do czterdziestu procent całości regionu, zależnie czy mówimy o, tylko o komputerach, czy o serwerach, ale też o jak gdyby o revenue, tak?
Skala, o której mówisz, tej produkcyjna, skala też jest duża i o nią chciałem zapytać, cytując ojca założyciela i szefa. Ile się zmienia przez ten czas? Jak dzisiaj powinna wyglądać albo jak wygląda właśnie taka fabryka, żeby umieć to zrobić, czyli żeby umieć w ciągu nocy przestawić się na zapotrzebowanie, które może przyjść z zupełnie innego końca świata?
To przede wszystkim to jest najnowsza technologia, tak? My jesteśmy z tej fabryki dumni, bo tam są rozwiązania, które są nawet wewnątrz Della jednymi z najbardziej nowatorskich. Mamy tam linie produkcyjne, które mają różną strukturę. Są linie, w których, jak to na linii właśnie ta produkcja idzie, czyli są montowane.
Mhm. Laptop za laptopem.
Znaczy nie, że każde kolejne stanowisko dokłada jakiś element, to tak sobie wyobrażamy produkcję, ale są też stanowiska gniazdowe, gdzie wszystko przyjeżdża w jedno miejsce i w zasadzie jedna, dwie osoby montują wszystko w jednym miejscu, a koszyki z komponentami przyjeżdżają.
A, okej.
To jest w pełni scyfryzowany proces. Dzisiaj, jeżeli zamówisz u nas czy komputer, czy serwer i w fabryce pojedziesz do niej, to możemy ci pokazać dokładnie, w którym jest punkcie, jakie testy przeszło i nawet kto produkował twój komputer.
Fajne. Choć w kontekście tego, co zrobił też COVID, czyli zaburzył zupełnie łańcuch dostaw, to jest bardzo pomocna rzecz. Mieć coś pod ręką. Dzisiaj wiele krajów, nawet nie biznesów, mówi, musimy pomyśleć o tym, żeby pewne rzeczy produkować bliżej siebie niż kiedykolwiek. Rozumiem, że Łódź w tym kontekście, w tym nowym otoczeniu wam sprzyja.
No Łódź to sprzyja nam już od piętnastu lat, ale my robimy coś więcej. To, co powiedziałeś, co jest ważne, przybliżenie tych łańcuchów dostaw i komponentów. W najbliższych latach, możliwe, że już w przyszłym roku, ale to jest taki plan, będziemy otwierać centrum logistyczne, które wzmocni możliwości samej fabryki w Łodzi, czyli wszystkie komponenty złożone, urządzenia będą zaraz pod ręką. To jeszcze przyspieszy nasz łańcuch dostaw, realizację nie tylko dla klientów polskich, ale europejskich usprawni. A dodatkowo pytałeś o te kamienie milowe, tylko domknę to pytanie. W tym roku otworzyliśmy R and D, Centrum Research and Development w Polsce. I to będzie już w tej chwili na pewno trzysta pięćdziesiąt osób, ale to nie jest ostatnie słowo. Już zatrudnionych mamy sto siedemdziesiąt w trzy miesiące deweloperów. Ciekawostka, dwadzieścia pięć procent z osób zatrudnionych to kobiety w branży naszej i w software development, więc to warte podkreślenia.
Mhm.
Rzeczy, które będzie robiło Research and Development, to jest cutting edge. To są technologie nie jakieś tam ostatniego sortu, tylko naprawdę nasze najważniejsze macierze, Isilon, inne rzeczy, PowerStore i tak dalej.
O to też chciałem zapytać, bo jak popatrzymy na wasz biznes, no to to nie są tylko komputery. Tych produktów jest od groma.
No nie.
I teraz R and D w takim świecie, który bardzo dynamicznie się zmienia, w którym klienci potrzebują co chwilę czegoś nowego, w którym sprzęt musi odpowiadać bardzo szybko na to właśnie, jakie jest zapotrzebowanie, jakie są wyzwania, jakie są zagrożenia. Czym dzisiaj tak naprawdę jest takie centrum eksperymentalne?
Znaczy R and D, no to nie tyle ono jest eksperymentalne, co tworzy oprogramowanie do naszych platform hardware'owych. No, w pewnym sensie jest eksperymentalne, no bo jak gdyby my testujemy różne ścieżki i wybieramy najlepsze z nich oczywiście. Ono jest miejscem, w którym słuchając zapotrzebowania klientów, odpowiadamy na funkcjonalność urządzeń, które im dostarczamy. Czyli to są ludzie, którzy właśnie poprzez software, odpowiednie oprogramowanie, dają zwiększone moce, inne reakcje, dają na przykład algorytmy samouczące się, dzisiaj o tym też mówiłem, które wykrywają anomalie w zapisie macierzy, tak? I możemy wykryć na przykład atak, czyli bezpieczeństwo, security może być na samej macierzy zaszyte, dzięki temu, że no nie w krzemie, w oprogramowaniu aż tak, no poprzez krzem, no bo krzem procesuje zawsze to, co zaszywamy.
To co, w krzemie prawie, że? Aż tak. Albo tylko tak. <laughs> No jasne, jasne.
Taki skrót myślowy, inżynierski, przepraszam za to.
Nie ma sprawy.
Więc jesteśmy tu bardzo blisko, tak? I to odpowiada, jeszcze byśmy tego nie wymyślili parę lat temu, chociaż teoretycznie hardware mógłby być ten sam. I to jest ta synergia między nowoczesnym hardwarem a softwarem i tego będzie coraz więcej.
Jak popatrzymy sobie globalnie, ale z perspektywy gospodarczej, już nawet zostawiając na chwilę samą branżę I T, decyzja o rozbudowie fabryki, czy teraz o centrum logistycznym także w kontekście Polski. Dlaczego Polska, a nie cokolwiek innego?
No, to jest zapewne pytanie do Michaela Della, bo on jest takim ostatecznym decydentem, który o tym decyduje i zespół, który mu doradza, ale ja myślę, że myśmy udowodnili naszą pewną, no jednak doskonałość, nie zawaham się użyć tego słowa, w innowacjach. Fabryka w Łodzi, nasz sposób działania tutaj na rynku polskim pokazuje nasz udział w rynku, jesteśmy liderem w komputerach osobistych, serwerach i w storage'u, pokazuje, że potrafimy tu robić rzeczy nawet lepiej niż w innych krajach, w których też Dell jest, tak? I to otrzymuje pewną premię zaufania. Oczywiście gigantycznym handicapem dla nas w wyborze R and D jest pula studentów, pula pracowników, których mamy. Jednak oni są w Polsce, oni nadal chcą pracować dla takich firm jak nasza i podobnych i tworzyć rozwiązania I T. Warunek to musi być ciekawe. Warunek to musi odpowiadać im potrzebom. Na przykład sto procent pracuje zdalnie u nas tych osób, tak? To nie jest tak. One pracują na całym terenie Polski, tak?
Polski lub pewnie poza, bo jak się popatrzy dzisiaj na cały świat I T, no to on może nie tyle z tego słynie, ale z tego jest znany, że ludzie, którzy świetnie kodują, mogą śmiało kodować dla kogoś w San Francisco właśnie albo gdziekolwiek jeszcze indziej i są obywatelami świata, obywatelami technologicznego świata, więc to przywiązanie do kraju bywa wtórne.
I tak i nie, dlatego że to, o czym mówisz, to są trochę tacy freelancerzy. Jeżeli się decydujesz na pracę w takiej firmie jak nasza i odpowiadasz za najnowocześniejsze technologie cutting edge, to jednak nie możesz być freelancerem.
Hmm. Jasne.
To jesteś u nas, wiążą cię pewne dodatkowe umowy o prawa autorskie, copyright i tak dalej.
Oczywiście można pracować z innego kraju, no tak, natomiast większość ludzi to jest nadal osoby z naszego obszaru geograficznego.
Myśląc o biznesie, który przychodzi do was i jest waszym klientem, przychodzi i mówi, słuchajcie, czasy są takie, a nie inne, sami widzicie rachunki za prąd, sami widzicie, jak wygląda inflacja. Gdzie tutaj, na tym styku jest największe wyzwanie dla was?
No to jest znowu, ja nazywam, że, że to jest taki kolejny, może nie czarny łabędź, bo to za mocne, ale zdarzenie, którego też nikt nie przewidział. Jeszcze powiedzmy ponad rok temu zakup urządzenia czy rozwiązania nie był analizowany przez pryzmat energooszczędności. No po prostu, jaka jest cena, jaki jest serwis, takie parametry, obsługa i tak dalej. Dzisiaj, kiedy policzyliśmy to, bo klienci o to pytają, bo wiadomo, że szacujemy, że między rokiem dwa tysiące dwudziestym a dwudziestym trzecim wzrost cen energii jest ponad dziesięciokrotny. Ponad dziesięciokrotny. No to jak policzymy dzisiaj total cost of ownership urządzenia na trzy czy pięć lat całościowy, to ten koszt energii czasami bywa większy niż koszt urządzenia, więc decyzje.
Razy liczba komputerów, które kupują, nie?
Tak, tak, oczywiście. Więc dziś my optymalizujemy zużycie energii. Jak to robimy? Parę przykładów. Zrobiliśmy taką analizę dla jednego dużego klienta i wykazaliśmy mu, że jego tam chyba dziesięć tysięcy komputerów, jak zmieni bazę starych komputerów i wymieni nawet tylko niektóre systemy ładowania czy baterie, to będą oszczędności warte dziesięć do piętnastu milionów rocznie, tak? Dla dziesięciu tysięcy komputerów. Nie wszyscy mają dziesięć. W przypadku serwerów my mamy kolejne generacje serwerów. Bieżącą dzisiaj jest piętnasta. Generacja wcześniej czternasta, mnóstwo ludzi ma nadal generację czternastą. W stosunku do szesnastej, którą wypuszczamy, to jest osiemdziesiąt procent bardziej efektywne zużycie, czyli faktor prawie cztery. Cztery razy mniej energii, ta sama moc, to samo urządzenie. Jak dziś kupisz versus poprzednia generacja. My potrafimy to liczyć, potrafimy optymalizować pracę wentylatorów w urządzeniach, tak żeby w nocy one działały na piętnaście procent standby, jak nie potrzeba. Nikt na to nie zwraca uwagi. My możemy to wysterować. Jak masz skalę setek urządzeń, to są znów setki tysięcy, miliony, które można zaoszczędzić w ten sposób. No i nasi eksperci takich projektów mają więcej niż kiedykolwiek w ostatnich latach.
Kiedy dzisiaj klienci przychodzą do chociażby do Della, powiedzmy, co jest dla nich decydujące, że to będziecie wy, choć równie dobrze mogą pójść do konkurencji? Na co zwracają uwagę? Dostępność tego sprzętu, jakość tego sprzętu, zużycie energii w tym sprzęcie. Co jest najważniejszym faktorem?
Odpowiem przewrotnie, żaden z tych punktów, mam nadzieję, nie jest pierwszy. Olbrzymim punktem, który myślę, że waży często w wyborach, jest zaufanie do nas. Zaufanie, na które właśnie pracowaliśmy tu przez trzydzieści lat, będąc w Polsce, bo o aspekcie jakości oczywiście, my absolutnie, no nie można mieć pozycji lidera mając słabą jakość, ale to jest oczywista oczywistość, tak? Jakość serwisu i usług myślę, że też sprawdzona, ale co to znaczy sprawdzona? To jest to zaufanie, tak? Ktoś ma ten komputer poprzedniej generacji, trzy lata wsparcia, to wsparcie mu się podoba, dlatego wraca do nas, tak? To są te aspekty, które są ważne. Energooszczędność, ale jeszcze jedna rzecz nieporuszona. E S G.
Dbamy o te wartości, tak? Jesteśmy największym recyclerem w branży. Dell przetwarza najwięcej w obrocie wtórnym. Fabryka w Łodzi korzysta w stu procentach z energii elektrycznej ze źródeł odnawialnych. Zero waste. Zbieramy każdy paproszek, każdy element plastiku wraca do obudowy komputera.
Wiele firm, może niekoniecznie produkujących sprzęt komputerowy, ale takich, które zwraca uwagę na to, że ich klienci są z tego pokolenia, dla którego to jest bezdyskusyjne. A u was co stoi za E S G? Musicie, chcecie, klienci żądają?
To w ogóle nie tak.
Mhm.
Jeżeli robisz coś, ponieważ masz takie...
Dobrze wygląda.
Dobrze wygląda, to już w ogóle nawet nie chcę tego komentować, tak?
Bywa i tak, no.
No, no bywa i tak, ale nie u nas. Po pierwsze jest to głębokie przekonanie Michaela Della. To się zaczyna też od niego, to warto podkreślić. Po drugie, my wierzymy, że nasza planeta i my jako ludzie musimy pracować na to, żeby żyć w lepszym środowisku i być dla siebie lepsi. To jest to, w co głęboko wierzymy, to jest w naszym D N A. My współpracujemy nawet z naszymi poddostawcami, ze wszystkimi firmami, które nas obsługują. Jeżeli jest jakakolwiek czerwona flaga, że ktoś postępuje nieetycznie, że ktoś nie jest inkluzywny, że ktoś używa naprawdę, no, zwiększa ślad węglowy i wiele innych rzeczy, to mamy dyskusję o tym i często zamieniamy, tak, na kogoś innego, kto postępuje lepiej. Bo tylko w ten sposób, postępując, duże podmioty, mamy no, tą siłę też przekonywania, spowodują zmiany na rynku, tak? Ja to robię również dla swoich dzieci, tak? Mówiąc wprost, żeby żyły w lepszym świecie.
Choć myślę o jeszcze jednej rzeczy, którą akurat słuchacze podcastu Technologicznie bardzo doceniają, czyli spojrzenie na przywództwo. I bardzo często cytujesz Michaela Della i doskonale to rozumiem. Jego zaangażowanie przez tak długie lata w tak duży biznes, w tak zmieniającym się świecie, czego ty się dzisiaj jesteś w stanie od takich ludzi uczyć?
Ja myślę, że uczyć się konsekwencji. I Michael jest taką osobą akurat, bo świat w tej chwili odmienia przez wszystkie przypadki szybkość działania, innowacje, startupy, zwinność i oczywiście to są super ważne pojęcia, bez nich nie ma postępu.
Mhm.
Ale nie ma również postępu bez solidnej kontynuacji dobrych rzeczy. Nie żyjemy z samych innowacji, tak? No jak ktoś robi buty, to robi buty, tak? I to jest jego podstawowy biznes i tam można szczegóły zmieniać, ale to będzie but na koniec dnia, w którym chodzimy i on się ściera i tak dalej. I wiele jest podobnych branż. I teraz my jesteśmy gdzieś po środku jako Dell, tego się uczę. My jesteśmy i innowatorem w wielu aspektach, mnóstwo naszych produktów ma innowacyjne rzeczy, ale jednocześnie to zaufanie budujemy na solidności i przewidywalności. My nie skręcimy jutro i nie powiemy, nie chcę już użyć przykładu, ale no Dell nagle zacznie w tej chwili produkować kolejnego Windowsa. Nie zrobimy tego, tak? To nie jest nasz core competence i nie będzie.
A to jest trochę tak, że dzisiaj, kiedy mamy taką, a nie inną sytuację geopolityczną, polityczną, społeczną, to back to basic jest bardzo ważne i jakby przestajemy eksperymentować, kiedy nie trzeba, bo to nie jest dobry moment.
Ja bym zrobił twist tego stwierdzenia. Nie tylko back to basic lub nie back to basic, ale to zdanie w ogóle rezonuje we mnie ostatnio w ostatnich tygodniach, że przyszłość zaczyna się w przeszłości.
Mm.
Niekoniecznie musi być to basic przeszłość, ale wiele rzeczy, fundamentów Już gdzieś było, one się w innej odsłonie nam pokazują, ale nadal te podstawy funkcjonowania są podobne.
Jasne, jasne. Czyli to jest jakaś forma rzemiosła, tak? Gdyby to odnieść do butów, o których mówiłeś, tak? Czyli to jest coś, czego się nauczyliśmy, w przypadku akurat waszej firmy, powiedzmy od Michaela Della. Pilnujemy tego, bo to nam się w iluś sytuacjach sprawdziło, a biznes, jak zaczynaliśmy naszą rozmowę, powiedziałeś, on jest tak sezonowy, tak sinusoidalny, że siłą rzeczy musimy być odporni.
Wiesz co, ja uważam, że nie ma nic złego w tym, że jesteś solidnym rzemieślnikiem, który robi super innowacje.
Mhm.
Wolę być takim, niż być wyłącznie super innowatorem, którego innowacje wylądowały na śmietniku historii.
Ale gdybyśmy popatrzyli sobie na innowacje i na ostatni raz użyję przykładu butów. Są firmy doskonale radzące sobie na rynku, które produkują buty i wchodzą do wirtualnego świata, żeby swoje buty wstawić także do sklepu na półkę w metaversie na przykład. Nie? To jest świat, który dla jednych ciekawy, dla innych śmieszny, natomiast jest realny, choć bardzo wirtualny. Z perspektywy firmy dużej technologicznej, co widzisz za rogiem?
To ja ci odpowiem najpierw przewrotnie na twoje porównanie.
No.
Jesteś w tym metaversie, nakupiłeś tych butów wirtualnych, wirtualnych i wszystkiego, a w czym wyjdziesz na spotkanie tutaj ze mną?
Torebek. No w tych, które czekają <laughs> w przedpokoju.
No więc ja uważam, że jeżeli już idziemy w tę analogię, to tak, to będzie wyłącznie komplementarne. Jeśli będą fani tych sztucznych butów w metaversie, to to będą kolejne pary i niech ten świat próbuje się rozwijać.
To to będą drugie pary.
Na razie myślę, że jest na wczesnym etapie i ta cała ekonomia metaversu budzi no, chyba na razie więcej kontrowersji niż pewności, ale tak zawsze było z innowacjami i super, niech tak zostanie. Zapytałeś, co jest za zakrętem, tak?
Tak, z perspektywy też lidera dużej firmy technologicznej w takiej, a nie innej części świata, ale generalnie jeśli chodzi o technologię i o to, co kolejne lata mogą dać, albo co wy możecie rynkowi dać, co wy możecie klientom dać.
Znaczy nie za rogiem, bo za tego rogu to już w zasadzie wygląda lub wyszła nowa, nowy trend duży, to jest edge computing. To nie mam wątpliwości najmniejszych. To jest następny big thing. Świat I T żyje w takich cyklach. Konsolidacja, ekspansja, konsolidacja, ekspansja. Mogę dziesiątki przykładów podać, ale to na następnym naszym spotkaniu.
Hmm. Jesteśmy umówieni.
Jesteśmy umówieni. Natomiast tu powiem tylko tyle, że edge computing mówi tyle. Większość danych będzie tworzona na brzegu, w urządzeniach, w tych drobnych, małych rzeczach, które nas otaczają i coraz więcej tych danych będzie przetwarzanych coraz bliżej źródła, w czasie rzeczywistym lub prawie rzeczywistym.
Okej, czyli chmura niech sobie czeka, przyda się kiedyś.
Chmura... Nie, nie, nie kiedyś. Chmura się przydaje, będzie i jest super ważna, bo ostatni przykład taki to jest to. Mamy sytuację real time. Trzeba podjąć natychmiast decyzję. Ona jest podejmowana lokalnie. Nie wiem, dwa urządzenia, dwa samochody, to jest wszystko jedno. Zahamowały, nie ma wypadku, fajnie. I to się zdarzyło na brzegu, w edge'u, tak? Ten computing i tak. Offline'owo możemy przesłać te dane, żeby poprawić algorytmy do chmury, żeby i tak usprawniać to, żeby mieć duże zbiory danych dla sztucznej inteligencji, et cetera.
Na zaś.
Więc oba te światy absolutnie mają rację bytu, ale no ten edge to on będzie dominował w tworzeniu danych.
Po, powstał na tym forum i w tym studiu jeden z odcinków, gdzie pokazujemy, jak ten edge jest ważny i w jak wielu sytuacjach jest wykorzystywany, nawet w kontekście kodów Q R na identyfikatorach tu na forum, chociażby albo we wszystkich czujnikach, które tutaj są pokazane, czy na innych tysiącu wydarzeń dużych, gdzie można z twarzy czytać sporo z wykorzystaniem właśnie edge'a. Darek, bardzo dziękuję za spotkanie i rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Kierownictwo produkcji Dorota Żurkowska. Redakcja Agnieszka Szypielewicz. Dystrybucja Olga Michałowska. Dźwięk Kamil Sołdacki. Redaktor naczelny Voice House Jarosław Kuźniar.